Ty weź spauzuj, bo kumpel do mnie dzwoni. No siema mordo, co tam? Co ty gadasz? O ja pierdzielę. Dobra, pomyślę.
Mordo, co jest?
Wiesz co, kumplowi się popsuło auto i trzeba go scholować.
No to co, no to jedziemy.
Ty, no ale piwo piliśmy przecież.
A tam pół godziny temu zapewne mamy 0-0.
No ja nie wiem, to całkiem mocne piwo. I nie, no nie bardzo chyba.
Tam zawsze po jednym piwku pół godzinki wystarczy odpocząć i lecimy.
No nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Mordo, możemy jechać. Na pewno mamy 0.
No dobra, to jedźmy.
111 tysięcy. To liczba kierowców zatrzymanych w 2019 roku za jazdę na tak zwanym podwójnym gazie. Jest to najgorszy wynik od dekady. Te statystyki pokazują, że problem jazdy po alkoholu w Polsce jest ogromny. I dzisiejszy odcinek nie ma na celu zachęcanie Was do tego, aby jeździć po jednym piwie. Na koniec tego odcinka odpowiemy na pytanie zadane w tytule i pokażemy, jak długo musimy odczekać po jednym piwie i jak to w ogóle wygląda, czy można prowadzić, czy nie, ale zacznijmy od przepisów. Ważne jest to, żeby uświadomić sobie, że nie ma czegoś takiego jak jazda po alkoholu, ponieważ w przepisach rozróżniamy trzy poziomy i trzy sytuacje, w których prowadzimy alkohol wypijając piwo. 1, 2, 3. Od 0 do 0,2 promila to sytuacja, w której jesteśmy traktowani jak osoba trzeźwa. Od 0,2 do 0,5 promila mówimy o sytuacji, że prowadzimy auto po spożyciu alkoholu. Od 0,5 i wyżej jest to stan nietrzeźwości. Ma to ogromne znaczenie w kontekście tego, Gdy zatrzyma nas policja, spowodujemy kolizję lub wypadek. I to, jaka kara nas czeka, zależne jest od tego, ile alkoholu w wydychanym powietrzu mamy. W sytuacji, w której mamy od 0,2 do 0,5 promila, grozi nam grzywna od 50 do 5000 zł lub areszt do 30 dni, zakaz prowadzenia pojazdów od 6 miesięcy do 3 lat oraz 10 punktów karnych. W przypadku nietrzeźwości, czyli prowadzeniu auta powyżej 0,5 promila, grozi nam grzywna, ograniczenie wolności lub kara więzienia, zakaz prowadzenia pojazdów od 1 roku do 15 lat i kara pieniężna od 5 do 60 tysięcy złotych na rzecz Funduszu Pomocy Pokrzywdzonym i Pomocy Postpenitencjarnej oraz 10 punktów karnych. Należy pamiętać, że powyższe kary dotyczą jazdy w stanie nietrzeźwości po raz pierwszy. W przypadku recydywy kary najlepiej zobrazuje poniższa tabelka. I teraz nie będę Wam jej czytał, bo zrobicie to zapewne sami. Chciałbym tylko zwrócić Waszą uwagę na fakt, że jest zasadnicza różnica, czy prowadzimy auto w stanie nietrzeźwości po raz pierwszy, drugi czy trzeci. I tak na przykład, jeżeli prowadzimy po raz pierwszy, to grozi nam grzywna, ograniczenie wolności lub więzienie do 2 lat, ale gdy prowadzimy już po raz trzeci w stanie nietrzeźwości, to więzienie od 3 miesięcy nawet do 5 lat. Nie zmienia się specjalnie kara świadczenia pieniężnego. Maksymalnie zapłacimy 60 tysięcy złotych, ale na pewno sąd weźmie pod uwagę to, czy prowadzimy w stanie nietrzeźwości po raz pierwszy, drugi czy trzeci. Podobnie z zakazem prowadzenia pojazdu. Gdy po raz trzeci policja zatrzyma nas, gdy jedziemy w stanie nietrzeźwości, stracimy prawo jazdy dożywotnio. Okazuje się, że zakaz prowadzenia auta wydany przez sąd można skrócić. Jak to działa? Gdy odbędziemy już połowę kary zasądzonej przez sąd, to do tegoż właśnie sądu kierujemy specjalne pismo. Argumentujemy, że potrzebujemy prawa jazdy do tego, aby pracować, aby dowozić dzieci do szkoły, bo mieszkamy za miastem, albo mamy inne powody, dla których to prawo jazdy jest nam niezbędne do życia. Do tego wniosku załączamy zaświadczenie o niekaralności, pozytywną opinię zakładu pracy lub wszystkie inne dokumenty, które świadczą o tym, że jesteśmy prawym obywatelem. I jeżeli tak rzeczywiście jest, to jest duża szansa na to, że sąd przychyli się do naszej prośby. Działa to tak, że w aucie montowana jest specjalna blokada alkoholowa i nie odpalimy auta dopóty, dopóki w specjalny alkomat nie dmuchniemy trzeźwym powietrzem. Jeżeli zakaz prowadzenia auta został wydany jako kara dożywotnia, to wtedy skrócić można go dopiero po 10 latach. I tutaj na koniec jeszcze tej kwestii samochodowej taka ciekawostka. Przygotowując się do dzisiejszego odcinka na forach internetowych znalazłem pewien lifehack. Mówi on o tym, że gdy prowadzimy auto na podwójnym gazie i zatrzyma nas policja, to wystarczy, że wyskoczymy z samochodu Wypijemy na oczach policjanta ćwiartkę wódki z gwinta i powiemy: panie władzo, jak prowadziłem auto, to byłem zupełnie trzeźwy, teraz sobie wypiłem, więc nie możecie mi zabrać prawa jazdy. Zdrowy rozsądek podpowiada jednak, że takie zachowanie raczej nie zadziała i sąd będzie szukał argumentów, żeby sprawdzić, czy rzeczywiście tak było i takie zachowanie zostanie potraktowane, tak czuję i tak podpowiadają prawnicy, raczej jako cwaniactwo, a nie lifehack. Nie polecamy, polecamy za to zawsze wsiadać za kierownicę, gdy jesteście pewni, że jesteście trzeźwi. Auto to nie jedyny środek lokomocji, którym możemy jechać na podwójnym gazie. Innym jest na przykład rower. Jednak pomimo bardzo popularnego mitu nie grozi nam za to utrata prawa jazdy. Kiedyś rzeczywiście tak było, ale teraz nie. Teraz możemy dostać mandat od 300 do 500 zł, jeżeli jedziemy po spożyciu, 500 zł, jeżeli jedziemy w stanie nietrzeźwości. Ważne jest też to, że jak będziecie jechali z nawalonym kumplem albo kumpelą, to też możecie dostać mandat. Wtedy będzie on wynosił 150 zł. Pamiętajcie o tym, że te przepisy dotyczą ruchu na drodze publicznej. Oznacza to, że spokojnie na prani możecie jeździć na przykład po lesie. Bądźcie tylko pewni, że to nie droga publiczna. Absolutnie oczywiście do tego nie zachęcam. Pamiętajcie, że przepisy te dotyczą tylko rowerów, dlatego że pojazdami mechanicznymi po alkoholu nie możecie jeździć w ruchu lądowym. Jeźdźcie trzeźwi, najlepiej zawsze w kasku, a wszystko będzie ok. Na razie. Przyszedł czas na odpowiedź na pytanie zadane w tytule. Czy można prowadzić samochód po jednym piwie? Zanim wytłumaczę Wam, na czym będzie polegał nasz dzisiejszy eksperyment, to jedno bardzo ważne zastrzeżenie. Zawsze bądźcie pewni, że jesteście trzeźwi, zanim wsiądziecie za kółko. Nasz eksperyment to tylko eksperyment. Każdy z nas jest inny. Ktoś może być wyższy, ktoś niższy. Różne mamy metabolizmy, różny dzień, możemy być najedzeni lub nie. To, że nasz eksperyment pokaże jedno, w Waszym przypadku może być zupełnie inaczej. Ok, teraz mam już czyste sumienie, możemy więc zaczynać. Na czym będzie polegał nasz eksperyment? Moi drodzy, mamy dwa piwa. Dwa dlatego, że za chwilę obok mnie usiądzie Kamil, czyli współzałożyciel, operator kanału Aspekty. Robimy to po to, że ja jestem wyższy, Kamil jest grubszy, w związku z tym różne będą nasze wyniki. Weźmiemy to pod uwagę. Kamil chwilę temu jadł pizzę, prawdopodobnie dlatego jest grubszy. Ja dzisiaj jadłem na obiad kalafior. Ja jestem trochę wyższy. Generalnie chodzi o to, żeby pokazać, czy to wpłynie na wynik naszego eksperymentu. Na wypicie tego piwa dajemy sobie 15 minut. Po 15 minutach od zakończenia picia piwa zbadamy się alkomatem. Alkomat jest skalibrowany, więc daje prawidłowy wynik. Nie jest to alkomat z górnej półki, nie jest to na pewno taki alkomat, jakiego używa policja, ale działa i wskazuje prawidłowy wynik, bo specjalnie na potrzeby odcinka skalibrowaliśmy go odpowiednio.
No i cóż, nie myślałem kiedyś, że nagrywanie odcinka Aspektów będzie aż tak przyjemne. Nie pozostaje mi nic innego, jak zabrać się do tej ciężkiej pracy. Na zdrowie.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
A few moments later.
Ok, moi drodzy, minęło 15 minut. W międzyczasie wjechała pizza, meczyk trwa. Robimy więc test. Alkomat odlicza 6, 5, 4, 3, 2, 1 i zaraz zobaczymy. Czekamy na wynik. Przypominam, pół litra piwa. Ostatnio jadłem o godzinie 16. Byłem generalnie głodny. Zobaczymy, jaki wynik. A więc absolutnie nie mógłbym prowadzić samochodu. 0,39. Ok, mój wynik widzieliśmy, to teraz spróbuję Kamil. Zobaczymy, jaki wynik on wydmucha. Jak widzieliście, różnica jest ogromna. Kamil po niedokładnie 15 minutach, przyznamy Wam się, troszkę się spóźniliśmy, 20 minutach, może już prowadzić auto. Więc jak widzicie, różnica między moim wynikiem, gdzie ja mam wynik absolutnie zabraniający wsiadanie za kierownicę, Kamil mógłby już prowadzić auto, oczywiście jeżeli wynik ten potwierdziłby się w alkomacie policyjnym.
15 minutes later.
Ok, minęło kolejne 15 minut, więc pora na kolejny test. Czekamy kilka sekund. Przypominam, że po 15 minutach miałem wynik absolutnie zabraniający. Teraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Czy po pół godziny od wypicia pół litra piwa mógłbym prowadzić? Przypominam, że byłem głodny. W międzyczasie zjadłem kilka kawałków pizzy. Absolutnie nie. 0,33. Przypominam, że muszę mieć poniżej 0,2 promila alkoholu w wydychanym powietrzu.
It sound right, boy.
15 minutes later.
Ok, moi drodzy, minęło kolejne 15 minut, a więc 45 minut od tego, jak skończyłem pić piwo. Jedno, pół litra. W międzyczasie wyjechała pizza, mecz jest obrzydliwie nudny, prawie była bramka. Dobrze, że wypiłem piwo, bo tak to byłoby nudno. No i czekamy na kolejny wynik. Zobaczymy, czy po 45 minutach mógłbym wsiąść za kierownicę. Przypominam, że Kamil mógł dużo szybciej. Czekamy na wynik. Zobaczymy, jak będzie po 45 minutach. 0,24. A więc nadal nie mogę prowadzić auta.
2,000 years later.
Moi drodzy, 2,5 godziny. Powiem Wam, że jestem pod ogromnym wrażeniem, może wrażenie to złe słowo. Jestem bardzo zdziwiony, że minęło aż 2,5 godziny od momentu, w którym skończyłem pić piwo, do momentu, aż wydmuchałem 0, 0, 0. Powiem Wam szczerze, że nie spodziewałem się takiego czasu. Jak widzicie, różnica pomiędzy mną a Kamilem była naprawdę ogromna. Z czego ona wynikała? Czy z tego, że ja byłem głodny, a Kamil był najedzony? Nie umiem odpowiedzieć na to pytanie. Ale ten eksperyment i ten test pokazuje jasno, że nigdy, jeżeli nie macie przy sobie alkomatu sprawnego, skalibrowanego, pewnego, nie możecie być pewni, że po jednym piwie można prowadzić auto. I to jest właśnie odpowiedź na pytanie zadane w tytule. Zanim siądziecie za kółko, zawsze bądźcie pewni. Myślę, że zakup alkomatu to dobry pomysł, jeżeli chcecie być pewni. Co ciekawe, przygotowując się do dzisiejszego odcinka, sprawdzałem, czy policja na posterunku, jeżeli pójdziecie, ma obowiązek sprawdzić stan trzeźwości. Mówiąc szczerze, przed przygotowywaniem się do odcinka myślałem, że tak jest. Ale tak nie jest. Szczególnie teraz, w czasach, gdy mamy pandemię, policja bardzo łatwo może odmówić takiego testu. Moim zdaniem jest to bzdura. Moim zdaniem zawsze policja powinna wręcz cieszyć się, że ktoś chce zbadać swój stan trzeźwości. Ale tak nie jest. Jeźdźcie ostrożnie i odpowiedzialnie. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia kolejnym razem.